Poranny gość Radia Zachód.
Krzysztof Bałuk, witam, a moim gościem jest Andrzej Żywień, dyrektor Centrum Leczenia Dzieci i Młodzieży w Zaborze. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Spotykamy się przede wszystkim z okazji jutrzejszej, jutrzejszego wydarzenia, jakim jest czwarta już konferencja, konferencja naukowa Wyzwania psychiatrii dzieci i młodzieży w Europie. Po raz czwarty organizujecie tę konferencję, tak?
Tak, po raz czwarty my z ogromną pomocą Urzędu Marszałkowskiego, za którą bardzo dziękujemy. Zaczęło się trzy dni przed pandemią, pierwsza konferencja. Mieliśmy to szczęście, że pacjent, który, pierwszy pacjent covidowy, który się pojawił w Polsce, był akurat w Zielonej Górze, bo gdyby to było trzy dni wcześniej, to byśmy tej konferencji nie zrealizowali, nie zrealizowali, a potem już po pandemii były kolejne odsłony.
Jak czytam w programie, są to specjaliści, lekarze z różnych stron Europy, tak można powiedzieć, tak?
Europy i nie tylko, bo y, mówimy o Europie, natomiast problemy podobne są też w innych krajach. Pozaeuropejskimi wykładowcami z Polski, Irlandii, Wielkiej Brytanii, Węgier i Szwajcarii. Mamy też wykładowców ze Stanów Zjednoczonych i Kanady.
Czyli to jest problem ogólnoświatowy, można powiedzieć, jeżeli chodzi o relacje z pacjentami, o tą choroby psychiczne wśród dzieci i młodzieży, to jest problem ogólnoświatowy, tak?
Tak. Tak, tylko należy rozróżnić takie typowe choroby psychiczne, choroby mózgu, które mniej więcej są na podobnym poziomie, natomiast e, inną sprawą są depresje, tak, i wywołane między innymi przez depresję próby samobójcze. E, Też zmieniło się społeczeństwo i na przykład e, internet bardzo pogorszył sytuację, pogarsza nadal. Do tego stopnia, że w niektórych krajach do pewnego wieku, na przykład w Danii, wprowadza się zakaz, i tak i w Australii wprowadza się zakaz używania mediów społecznościowych, na przykład do piętnastego roku życia.
W Australii także.
I to, co się dzieje w internecie też, no, nie pomaga, delikatnie mówiąc.
Pojawiają się jakieś nowatorskie metody, całkiem inne leczenia właśnie przypadłości psychicznych?
Nowatorskie metody na pewno, o jednej z nich będzie mówił doktor Przemysław Zakowicz, nas, nasz konsultant wojewódzki do spraw psychiatrii dzieci i młodzieży. To jest naukowiec, który mimo młodego wieku bardzo dynamicznie działa w kierunku tego, żeby właśnie choroby mózgu leczyć. Także pojawiają się też, no, sztuczna inteligencja też pomaga. Jeden z wykładów między innymi jest na ten temat. Także na pewno nowatorskie metody się pojawiają, natomiast skala problemu rośnie, jeżeli chodzi właśnie o, o próby samobójcze, o depresję i tego typu sprawy.
Z czego to wynika, że właśnie ta ilość chorób, czy chorób dotykających młodzież i dzieci rośnie? Czy to właśnie, właśnie media społecznościowe, to internet, to jest główna przyczyna?
To jest jedna, jedna z przyczyn. Drugą z, z, druga przyczyna to jest takie rozluźnienie więzy, więzów społecznych. Życie jest bardzo szybkie. Rodzice mają bardzo mało czasu dla swoich dzieci. Powiem coś, co mi zawsze zostanie w pamięci. Na jednym z, z, z taki, na jednej z takiej konferencji, z konferencji, gdzie była mowa o stanie psychicznym dzieci i młodzieży, wykładowca powiedział, że po rozmowie, długiej rozmowie z, z jedną z pacjentek, powiedziała ona, że przez całe życie z własnym ojcem rozmawiała mniej niż z tym panem przez ten czas, czyli załóżmy przez dwie trzy godziny.
Są także inne tematy. Widzę, że specjalistka z Kanady mówi o tym, w jaki sposób ewentualnie to, co jemy, czyli to, co dajemy dzieciom, odbije się też na stanie ich umysłu. Aż takie.
Oczywiście, to, to, to jest tak, że jesteśmy tym, jak to ktoś powiedział mądrze, co jemy. Więc różnego, znaczy poza chorobami somatycznymi, na które wpływ ma spożywanie określonych, określonych potraw, to też ma wpływ na, na stan psychiczny. Może to nie jest taka podstawowa sprawa, natomiast no, wszystko się składa.
Jest problem także z dostępnością do opieki specjalistycznej. W Zielonej Górze może się to zmienić, ponieważ budowany jest, nie wiem, czy budowany, czy rozpoczęta, bo jeszcze nie jest chyba budowa szpitala psychiatrycznego, tak?
Nie jest jeszcze rozpoczęta, natomiast pierwszy taki krok milowy, no i w sumie najważniejszy, to znaczy środki są zapewnione. Ministerstwo Zdrowia z Funduszu Medycznego zapewniło nam prawie pięćdziesiąt milionów na tą budowę. No teraz czekamy na podpisanie umowy z ministerstwem. To ma być jeszcze w tym kwartale, czyli w ostatnim kwartale dwudziestego piątego roku, czyli w, no, czyli w grudniu prawdopodobnie.
To w tym, w przyszłym miesiącu.
No i potem kolejne etapy, to znaczy uzyskiwanie pozwoleń na budowę i, i te wszystkie sprawy takie mm, biurokratyczno-techniczne, które są niezbędne do tego, żeby móc bezpiecznie postawić budynek. Tam będą, będzie nie tylko szpital, ale będą też dwie poradnie i oddział dzienny. Poradnia, poradnie, które przeniesiemy z ulicy Monte Cassino, to znaczy poradnia pierwszego poziomu, poradnia psychologiczno-psychoterapeutyczna i drugi poziom, poradnia psychiatryczna dla dzieci i młodzieży.
Też oddział dzienny będziemy rozbudowywać, ponieważ obecnie mamy oddział dzienny, który finansujemy z własnych środków poza, poza finansami N F Z u. No, chcemy przystąpić właśnie do konkursu i liczymy na to, że od maja przyszłego roku będziemy mieli oddział dzienny, który będzie finansowany przez N F Z.
A jak wygląda harmonogram budowy? Kiedy ewentualnie te pierwsze efekty będzie już będą już widoczne?
Znaczy chcemy, żeby całość zakończyła się w ostatnim kwartale dwudziestego ósmego roku. Czas mamy, znaczy środki te muszą być wydane do, do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, czyli mamy jeszcze pewien zapas, ale jeżeli uda się, to będziemy się starali po prostu wcześniej. No i po kolei to, to tak, nie, harmonogram jest taki, że wszystko, co się będzie działo, uzależnione jest od podpisania umowy. My jesteśmy przygotowani do tego, żeby to, te, te, te sprawy rozpoczynać, natomiast czekamy na, na to pozwolenie na budowę i potem będziemy działać.
Jak to się zmieni w takim razie, jeżeli chodzi o dostępność do specjalistów, do możliwości leczenia dzieci? Czy to będzie rzeczywiście jakiś taki przełom w naszym regionie?
To znaczy będą trochę zmienione akcenty tej pomocy, ponieważ zgodnie z duchem, z filozofią reformy psychiatrii dzieci i młodzieży powinno się odchodzić w znacznym stopniu od leczenia zamkniętego i to, co jest w tej chwili, te, te, ci wielu z tych pacjentów, którzy są leczeni w szpitalu, będą na oddziale dziennym, to znaczy będą też terapie, tak, psychoterapia, kontakt z lekarzem, psychiatrą dzieci, młodzieży, zajęcia różnego rodzaju, ale bez dzienny pobyt, będzie też szkoła.
Czy to głównie dzienny pobyt będzie?
Różnica będzie taka, że po prostu nie będzie noclegu. I także część dzieci, które są w tym, w tym szpitalu naszym w tej chwili, będzie w, na oddziale dziennym i wiele też
Ale macie także pacjentów z innych y, y, części kraju.
tak mamy, to znaczy w, w, około połowy, no troszkę mniej niż połowa pacjentów to jest spoza województwa, głównie z tych województw ościennych, Dolny Śląsk, Zachodniopomorskie i Wielkopolska. Natomiast no,
No i co, oni będą dojeżdżać?
nie, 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 to Podobne mechanizmy będą uruchamiane we wszystkich, znaczy są już uruchamiane we wszystkich województwach, więc ci pacjenci też będą na oddziałach dziennych, zaopiekowani i tak dalej.
Zaopiekowani gdzie indziej.
Też dużą rolę będą odgrywały, czy inaczej dużą, coraz większą rolę będą odgrywały poradnie pierwszego i drugiego poziomu. Na tej zasadzie, że na pierwszym poziomie nie ma jeszcze psychiatry, psycholog, psychoterapeuta, więc psycholog na przykład uzna, czy wystarczy psychoterapia na pierwszym poziomie, czy trzeba już na drugi poziom do psychiatry. Jeżeli tak, to jest pomoc u psychiatry i oddział dzienny, a jeżeli to nie pomoże, to część pacjentów będzie na, w, w, na oddziale szpitalnym.
A co z pałacem w Zaborze? Bo ostatnio rewitalizowany był park przepiękny tam za pałacem, tak?
Tak, tak. Piękny park, to znaczy park był zawsze piękny, natomiast nabrał takiego nowego blasku. Są, no, łatwiej go po prostu zwiedzać. Są, są alejki, są mostki pobudowane, jest drewniany pomost pływający, jest otwarte jakby taki, taka przestrzeń, że widać to jezioro, bo wcześniej to było bardzo tak zarośnięte trzciną. I na, właśnie tam w tym miejscu na końcu alejki jest altana piękna i, i, i pomost. Są też ławeczki, które były wykonane na podstawie zdjęć przedwojennych. Także, no, a co, co dalej z pałacem? My jesteśmy użytkownikiem tego terenu, który należy do Urzędu Marszałkowskiego, czyli do samorządu województwa lubuskiego. Tam ma być jakiś taki ośrodek szkoleniowo-konferencyjny. To jest jakby do, po prostu jeszcze do, do rozważenia, do dyskusji, jak to wszystko będzie wyglądało, ale my się stamtąd wyprowadzamy i na pewno w kontekście tego, że jest ten piękny park, a możliwość zwiedzania na przykład sali Kryształowej jest, jest ograniczona, ponieważ no, jest to szpital i w dodatku psychiatryczny, a dodatkowo dla dzieci i młodzieży, no to tam można wejść przy okazji jakiejś imprezy, którą organizujemy. Jeżeli to będzie, jeżeli zmieni się funkcja tego pałacu, to na pewno będzie lepsza dostępność do... do...
Taka perełka turystyczna regionu będzie.
Tak, absolutnie. To jest jeden z ważniejszych zabytków ziemi lubuskiej.
Dziękuję bardzo. Andrzej Żywień, dyrektor Centrum Leczenia Dzieci i Młodzieży w Zaborze, był moim gościem.
Dziękuję serdecznie.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na w w w kropka zachod kropka p l.